Dzień dobry. Po raz kolejny graliśmy Białą sukienkę, teraz zagramy coś innego na drugiej gitarze, bo jedna brzęczała. Jak sobie już robimy jaja dzisiaj, to mamy 51 lat, w grudniu 52. Mieszkamy w Holandii, bo w Polsce nie było pracy za bardzo ciekawej i motywującej finansowo, a tutaj jesteśmy motywowani finansowo, chociaż język jest bardzo trudny. Szukam takiej piosenki, Pieśń wielorybników. Mam, znalazłem. W związku z tym, że jesteśmy już adleptem, nie młodym, <clears throat> czyli tracimy wzrok, spawając jeszcze bardziej, a przez telefon komórkowy typu <laughs> LED wyświetlacz to już całkowicie. Jak popatrzymy 5 minut albo 15 w telefon, to nie widzimy nic. Dlatego też musimy używać okularów. Że wydaliśmy na okulary w swoim życiu dużo, bo nie wiedzieliśmy, jak ich używać, to kupujemy teraz tanie okulary po 2 euro i w nich widzimy najlepiej i wzrok się nie pogarsza. A jak okuliści robili korektę, zawsze był problem, kręciło się w głowie, bolała głowa, a to używam tylko do czytania i do grania na gitarze. I zagramy piosenkę Pieśń wielorybników, bo mi chodzi po głowie bardzo, tylko musimy wziąć z drugiej gitary. To jest Hudson, jedna, 250 euro daliśmy, a to jest stara Sigma, 20 lat ma. Jeszcze żona mi kupiła ją w kredycie, bo w Polsce nie mieliśmy pieniędzy, a teraz za pół tygodnia pracy kupujemy gitarę, albo czasami za jedną dniówkę kupujemy gitarę za 250 euro. Będzie brzęczała też, nie wiem, czemu to te gitary tak brzęczą. Albo te kapotastry do niczego. Nasz diament prawie gotów już, w cieśninach nie ma gry. Na kei piękne panny stoją, a w oczach błyszczą łzy. Kapitan w niebo wlepia wzrok, ruszamy lada dzień. Płyniemy tam, gdzie słońca blask nie zmąci nocy cień. A więc krzycz, ho, ho, odwagę w sercu miej. Wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. Ej, panno, po co łzy? Nikt nie zatrzyma mnie, bo prędzej w lodach kwiat zakwitnie, niż ja wycofam się. No nie płacz, wrócę tu, los nie jest taki zły, bo da dukatów dwóch za trani wieloryba kły. A więc krzycz, ho, ho, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy Na deku stary wąchał wiatr, lunetę w ręku miał. Na łodziach, co zwisały już, z harpunem każdy stał. I dmucha tu, i dmucha tam, ogromne stado w krąg. Harpuny, wiosła, liny brać i ciągnij, brachu, ciąg. I dla wieloryba już ostatni to dzień, bo śmiały harpunnik uderza weń. A więc krzycz, ho, ho, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. A więc krzycz, ho, ho, odwagę w sercu miej, wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je. Lecz dostaniemy je. I tak oto odtworzyliśmy pieśń wielorybników. Mnie się podobało.